Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania idealnego życia. Wyzwania, w którym skupiamy się na życiu jednego sima od momentu jego narodzin aż do śmierci. I moi drodzy, pomyślałam, że zrobię Kirze małą metamorfozę, ponieważ już dawno nie grzebałam w jej wyglądzie, więc postanowiłam, że znowu sobie wrócimy do krótkich włosów i pofarbowałam jej na taki biało-blond kolor końcówki włosów. Myślę, że wygląda fajnie. Kira, wiecie, Kira jest już <laughs> seniorką, ale ona dalej, dalej, no, czuje się młodo. Co wam powiem? Ona jest młoda duchem po prostu. Słuchajcie, no i jak tu widzicie, zniknęły nam drzwi do sypialni Kiry. Zostały tylko jedne drzwi tutaj, o, te, które prowadziły do starej sypialni y, syna Kiry, Rena, który teraz ze swoją y, dziewczyną y, i ze swoją córeczką y, Juną zamieszkują tutaj taki zaanektowany y, strych. Malutkie mieszkanko, ale póki co myślę, że im wystarczy. A, no właśnie, no i były już spoilery. Dobra, to już wam pokazuję, jak po prostu wyburzyłam ścianę i mamy teraz dużą sypialnię nareszcie. Dla Kiry, w której mieści się wszystko to, co nasza dziewczyna potrzebuje. No to wchodzimy <laughs> tym ciemnym korytarzem. Muszę tutaj jakieś światło zainstalować do sypialni Kiry, w której tak, zachowałam stare biurko Rena, tylko je powiedzmy przemalowałam. Dalej mamy tutaj półeczkę, postawiłam Kirze nowego laptopa, zostawiłam tą fotkę naszą rodzinną, bo jest przeurocza, chociaż przydałoby się ją zaktualizować o, o yy, chciałam powiedzieć żonę Rena i córkę, o nawet nie narzeczoną, o dziewczynę Rena, dobrze, ale musimy to niedługo zmienić po prostu. Eee, szafa została, przyda nam się na razie. Tu przerzuciłam nam szlafrok, e, kartony na razie z ozdobami zostawiłam, bo się przydadzą. E, tu mamy tą półeczkę przeniesioną z drugiego miejsca. Oczywiście dodałam nam zasłony, żeby było bardziej przytulnie. Wymieniłam nam ramę łóżka, zmieniłam pościel, wreszcie pozbyłam się tych kartonów z komody i dałam tutaj lustro oraz kwiatek, żeby wiecie, żeby ten pokój wydawał się troszeczkę bardziej właśnie przytulny. No i wymieniłam nam Stolik nocny, bo mieliśmy taki <laughs> z taboretu zrobiony właściwie, a teraz mamy taki no porządny, porządny, więc myślę, że teraz Kira no nareszcie zyskała odpowiednią sypialnię pani domu, taką, na jaką zasługuje. Coś tu będziemy jeszcze zmieniali w międzyczasie, ale jak widzicie, wcale nie wydałam na to za dużo pieniędzy. I wydaje mi się, że mamy tutaj tak, trochę rzeczy do sprzedania, więc myślę, że dziś sobie otworzymy cukiernię, czy wy... Tak, ale dobra, ale to zdecydowanie po śnie. Ja nie wiem w ogóle, czemu ona się obudziła. Weź, idź spać. Czy coś ci tu, dziewczyno, przeszkadza? Śpij. Co wy tu w ogóle, ludzie, robicie? Co wy tu robicie? Czy wy nie powinniście spać? Słońce, co się dzieje? Nowe dziecko! To ulga, że nie muszę się zmagać z ciążą? Chłopie, ja ci to kasuję. Jątrząca się gorycz? Co tu mi się zadziało? Typie, weź sobie prysznic i weź mi tu nie marudź, bo chyba nastrójniki z nastrójnikami żony ci się pomyliły. Yy, młoda, ty sobie weź zjedz resztki. Yy, póki mała Juna śpi. Czy coś się... Jak zwykle, no oczywiście. Nie mogło być inaczej. Okej, a ona stwierdziła, że weźmie od siebie z lodówki jedzenie. E, no i co? No to naprawiaj, młody, naprawiaj, a później coś zjemy. <laughs> O, weź resztki, e, a później wyrzuć zepsute jedzenie. Czy my coś tu jeszcze mamy? Nie, chyba nie. E, jeśli chodzi o naszą Shiori, no to ona niech sobie zje i zaraz leci z powrotem spać. Yy, niech ona skorzysta, póki mała śpi. Dobra, chodź tutaj, skorzystasz z toalety yy, i pójdziesz spać, moja droga. Nie masz wyjścia, a malutka sobie słodko śpi. My ją dzisiaj postarzymy. Będzie trochę więcej zabawy z nią niż taki, wiecie, śpiący yy, noworodek. Okej, Kira już wstała, więc może ogarnijmy trochę chatę. Podobno ty i Mango Peach... Ach, uwaga, tak, tak. Bo chciałam przypomnieć, że jesteśmy w trakcie robienia siedmiu dzikich randek. I w międzyczasie, jak przygotowywałam sobie tutaj wszystko, to pomyślałam, że skoczę sobie na jakąś niezobowiązującą randkę z dziewczyną, którą <laughs> poznaliśmy na y, zakątku Kupidyna. Mango Peach. <laughs> Bardzo do nas pasuje. Imię i nazwisko związane z jedzeniem. Jest od nas młodsza, bo jest dorosła, y, ale jest żarłokiem, więc w sumie dosyć dobrze byśmy się tutaj uzupełniały. No i randka była udana, więc myślę, że dziś pójdziemy sobie na następną randkę. Ale póki co, no niech Kira sobie tutaj poogarnia. Zrób pranie, zrób pranie, dziewczyno. No jak już przeszukujesz, to by wypadało też i zrobić pranie. A potem pójdziemy sobie coś zjeść. Ja bym też chciała wymienić jej, kurczę, tutaj te meble. To już zrobię, myślę, że w kolejnym odcinku. A póki co po prostu sobie coś zjedzmy na śniadanie i myślę, że umówimy się z kimś na randkę.
Bebene.
Chyba coś opętało nam kota. <laughs> O matko, Mruczysława, żyjesz, kocie? Żyjesz? Dobrze, dobrze. Twój urodzinowy prezent od rodziny jest już w drodze. Ej, jaki urodzinowy prezent? Ale dzięki. Mruczysława, nie martw się, kocie, jest jesień. Yy... O nie, to tutaj coś śmierdzi. Dobra, widzę, że Ren chciał to sprzątnąć, ale nic z tego nie wyszło. Słuchajcie, myślę tak. Podejdź tutaj, Kircia. Otworzymy sobie sklepik i spróbujemy sprzedać trochę rzeczy. O matko, weź to wyczyść, dziewczyno, weź to wyczyść. I przebierzemy się. <laughs> To po pierwsze myślę. Stroje, zmień strój. O, może na ten, po prostu. O, pani Dominika coś kupiła i dlaczego tak mało zapłaciła? Czy my nie mamy marży na tym? Halo, co tu się dzieje? Yy, dobra, jaką ja mam marżę nałożoną? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Jakąś bardzo wysoką, tak mi się wydaje. Stuprocentową? No dobra, stuprocentową spróbujmy.
Ooh, get
Co z tego będzie? Okej, no to już jest lepsze. To już jest zdecydowanie lepsze, <laughs> więc posiedźmy tutaj, pokontemplujmy życie i zaróbmy na naszą randkę. Boże, i przyszedł tutaj w piżamie. Chłopie, weź się przebierz, bo mamy jeszcze tylko jedenaście godzin na drugą dziką randkę i wiem już, kogo na nią zabiorę.
Chebadu. Quepavora.
Moi drodzy, wskakujemy ponownie do rzeki, którą już znamy.
Pimboy Shabula? Yanawa.
Jesteśmy właśnie w restauracji i prosimy o stolik.
Dag, uh, Kwambu.
To restauracja bardzo, bardzo blisko naszego domu, japońska restauracja.
Arza.
I zabraliśmy tutaj kogoś, kogo dobrze znacie, ale może niekoniecznie już pamiętacie. Moi drodzy, e, Haru Akiyama.
Czy pamiętacie może pierwszą miłość naszej Kiry? Właściwie od tego wszystko się zaczęło. <laughs> To właściwie wtedy Kira zrozumiała, że nie interesują jej chłopacy, zdecydowanie woli dziewczyny. No i tak, zakochała się w swojej najlepszej przyjaciółce z dzieciństwa, więc sto lat się nie widzieliśmy z Haru. Można powiedzieć, że natknęliśmy się na nią gdzieś na, na jakichś mediach społecznościowych. Wysłaliśmy do niej wiadomość, gadka się kleiła, więc postanowiliśmy się spotkać na totalnym, totalnym luzie, ale no, zobaczymy, co z tego będzie. Mamy tutaj lekki romans, wiecie, no, stara miłość nie rdzewieje, jak to mówią, a Haru, no, z czasem <laughs> została jej ta zadziorna stylistyka, więc no zobaczymy, zobaczymy, jak potoczy się ta randka. Chyba mają niezły zapierdziel w tej restauracji, bo nikt nie chce mnie tutaj obsłużyć.
Awavine, Bena Garza, Fwib.
No, czuję się ignorowana przez tego pana, przez Jutar, Jutaro.
Batanami, Glarga Finosa, Batanami, Tabini, Wasavis
E, chyba już z trzy razy próbowałam zamówić stolik i dupa, nic.
Shalbo, Bempi,
Za każdym razem <laughs> nie chcą mi dać stolika, więc stoimy tutaj z biedną Haru.
Sanzizi Katuni, Exenoi Zont, Wasusa, Fwibzo, Nibwa,
Rozmawiamy. Eleganckie przeprosiny? Ale za co? Za co te eleganckie przeprosiny? Nie mam zielonego pojęcia, ale no...
Dag, uh, Kwambu.
Czy mogę wreszcie dostać mój stolik? Już cztery razy o niego prosiłam.
Thanks. Oh, cool.
Ej, no i co? Podziękowała i dupa znowu.
Beppa.
Oh God. <laughs> Może Haru się uda. Rozmawiaj o zdrowych związkach. Chodź tu do Haru. E, weź się powygłupiaj trochę. Nie, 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 nie. Powiem wam, że, że chyba wszechświat mi mówi, że to jest zły pomysł. Parodiuj innego sima. Co ty chciałaś zrobić, dziewczyno? Wydrwij? Kogo? I dlaczego wy tutaj stoicie w tym drzewie? Weź, zostaw tych ludzi. Nie interesujemy się nimi. E, schlebiaj i powiedz, że świetnie się trzyma. E, zabawne. Wygłupy. Parodiuj innego sima. Yy, I, i, i jeszcze raz by się przydało powygłupiać. Wygłupy, rób zabawne miny. O, i zróbmy sobie fotkę razem. O, tak, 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 zdecydowanie. Foteczki, foteczki lubimy. Zrób zdjęcie z, z Haru. Super. Przeurocze to zdjęcie. Założę się, że od razu na Simbuka <laughs> wrzuciłaby to Kira z dopiskiem spotkanie po latach. O, o, jakie to urocze. O matko! O nie, tak to nie. Bez przesady, dziewczyny. Jeszcze nie. Może. Ale widziałam tutaj, o, wygłupy. No super, super. <laughs> Tyle lat minęło, a poczucie humoru dalej takie samo. Słuchajcie, chyba musimy się stąd y, ewakuować. Tak w ogóle.
Nay!
Chyba nic tutaj do jedzenia nie dostaniemy, więc y, czekajcie, poprosimy ją o zmianę lokalu. Dobra, więc zmieniliśmy lokal.
Sombisi, Moibim, Yasafena, Simona Sero,
Poprosiłam też o przedłużenie randki, żebyśmy mieli czas na zrobienie na niej wszystkiego. No i jesteśmy sobie tutaj już chwilkę.
Rasha, Fesh,
Myślę, że jeszcze napijemy się czegoś. Podzielimy się tak tutaj głębokimi przemyśleniami.
Shubi Rao. Hanoi.
Tam chyba miałam. Dobra, głębokie przemyślenia. O, przekomarzaj się z dobrze znaną osobą. Kira, ty nie usypiaj. Nie, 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 nie. Opowiedz dramatyczną historię.
Trouble. Shirsha Gribal.
<laughs> No i pójdzie mi spać.
Finalibo.
Dziewczyno, zdążysz.
Shamara Gorsai.
Przekomarzaj się z dobrze znaną osobą.
Flavobilpa.
Tak.
Grinoy Foibi.
<laughs>
Basu. Karent.
I podzielimy się jeszcze zainteresowaniami, chociaż ona dobrze zna nasze zainteresowania.
Shanisi Abimo. Finbayanafeb. Yuwata Zomaz? Huh?
Rozmawiaj o zainteresowaniach. Nic się w tym temacie nie zmieniło, bo że ona jest umierająca. Przedłużyłam tą randkę tylko ze względu na to, że nie zdążyłabym mieć tutaj złota, a o to chodzi w tym wyzwaniu.
Hakyoy Limla? Gibaya!
Mam pięćdziesiąt sześć minut!
Oh, second
A! Dobra, więc w sumie słuchajcie, skoro mamy złoto, jest okej, to ja myślę, że pogadamy z Haru. Było bardzo miło. Yy, pogadamy z nią i, i, i spytaj, czy Haru ma jakiś problem. Yy, I wesoło zakończ randkę. To będzie dobra opcja. No zobaczymy.
Disawa.
Powiem wam, że było bardzo miło, yy, bardzo naturalnie. Dziewczyny się nie kłóciły, yy, nie robiły nic dziwnego, więc wiecie, może one już dojrzały <laughs> po prostu do jakiegokolwiek związku. Początek romantycznej satysfakcji. O matko. Wow, to była niesamowita randka. Pokażcie mi, co tu wyszło. Dobra, mamy, mm, mamy portret. Wysoki poziom romantycznej satysfakcji. Kira dowiedziała się, że Haru ma następującą umiejętność. Granie w gry wideo. No świetnie, no świetnie. E, pokażcie się tutaj. No i tak, Boże, ale nam to teraz urosło. Chyba, chyba trochę za szybko to rośnie po randce, bo tak samo z tą Mango byłam na randce, miałyśmy zero, nie wykonywałam z nią żadnych romantycznych y, akcji, a po randce właśnie tak to urosło. No z Haru zdecydowanie, zdecydowanie więcej. No i też dziewczyny, wiecie, są na tym samym, powiedzmy, poziomie doświadczenia życiowego. No my wiemy o niej praktycznie wszystko. A jeśli chodzi o Mango, no to wydaje mi się, że może być ona po prostu dla nas y, za młoda, mimo że też dziewczyny fajnie się, fajnie się ze sobą dogadywały. Dobra, słuchajcie, idziemy, idziemy spać.
Menzu.
Idziemy spać.
Dag dag.
<laughs> O nie! O mój Boże!
Co tu się dzieje? Ja w ogóle muszę May postarzyć. May. Nasza była, ale my nie. Może tak, może przywitajmy się po prostu. E, przywitajmy się tylko. E, czułość, obejmij. E, i tyle. Nie bądź niemiła. Czy ona jest zła? Czy ona jest zła, że nas tu widzi? Przywitajmy się z May. Boże, tak. I widzicie, dobrze wam mówiłam. Pies ogrodnika. Platoniczny. Kira poznała romantyczne granice Simki o imieniu Haru. Objęłyśmy się z naszą byłą żoną. Nieplatoniczny romans będzie wywoływał zazdrość. Barabara będzie wywoływać zazdrość. Okej. Platoniczny romans będzie wywoływał zazdrość, więc nie będzie jej się podobało. A, że... Ale drama, ale drama, ale drama. Guys, what the heck? Nie, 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 nie. O, no tu są. Dziękuję bardzo, proszę was <laughs> za mm, powiedzenie mi, gdzie to jest. Rzeczywiście teraz lepiej to wygląda. O nie, o nie, o nie. <laughs> Dowiedz się więcej. Chciałabym, chciałabym ją... Kurczę, no, no, no nie fajnie, że tak... Jejku, no tylko się z nią objęliśmy.
Wegrin.
Nie ma powodu. No i ona to potraktowała jako zdradę. Guys. O nie, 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 nie. Posłuchaj. Nie, musimy coś tu zrobić. Musimy to naprawić, bo to wyszło mega, mega słabo. Komplementy. Chciałabym ją przeprosić za to, ale ukuj emocje. O, Boże, May przyszła i wszystko mi tutaj. Wiecie, no dobrze jest być z byłą żoną w dobrych stosunkach, także y, nie, i sobie poszła. Nie, stój, Haru. Haru, będzie dobrze. <laughs> Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Rozmawiaj o smutku. O nie, ona naprawdę, ej, jej naprawdę zależało. Boże, ale Haru, <laughs> to do niczego nie doszło. Ja nawet nie wiem, jak ona w ogóle eleganckie przeprosiny. No przepraszam, ale powinna to chyba y, zrozumieć, że to nie było nic. Zazdrość i niewierność?
Haru, stop! Dziewczyno, gdzieś ty poszła? No i uciekła. Nie, nie, i sobie poszła. No dobra, nic teraz w tym momencie nie zrobię. Co my tu mamy? Widmo niepokoju, obawa przed samotnością. Czując rosnący niepokój, Kira dowiaduje się o sobie czegoś nowego. Ów lęk jest czymś zupełnie nowym i stale przybiera na sile. Boi się, że będzie sama. Wspaniała randka. Ajajaj. Ale dobra, Kira nie uważa, że zrobiła coś złego. Girl, dobra, wracamy. Idziemy się położyć spać. Okej, pani babcia jest śpiąca, więc pani babcia idzie spać. Jest dwudziesta trzecia. Dlaczego to dziecko nie śpi? Co tu się dzieje? Co ty tu ma... Obrzmie... Boże, nakarm to dziecko. Co tu się z wami dzieje, ludzie? <laughs> Wybierz preferencję. Nie, nie, nie. Nakarm. Karm piersią, nakarm to dziecko, nakarm to dziecko. Chłopie, a ty chodź tutaj skorzystaj i weź szybki prysznic. Tak, i weź to w ogóle wyrzuć. Ren, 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 co wy tu robicie beze mnie? Już wam mówię, nic nie robią. Dosłownie nic.
Kapuna.
<laughs> Nakarmimy małą.
Almundio.
I słuchajcie, myślę, że ją od razu postarzymy, bo wolałabym, żeby, wiecie, to było takie dziecko, z którym coś tam można porobić, chociaż noworodek jest o tyle wygodny, że no wiecie, nigdzie mi nie ucieknie, nie?
Kapuna. Zelmoisa. Kapuna.
Łatwiej zadbać o te jego <laughs> potrzeby, po prostu leży, śpi, je, robi kupę i tak w kółko, nie?
Epijoy.
A z niemowlakami już <laughs> będzie, będą małe schody.
Zelmoisa.
Okej, dobrze.
Jorn.
Juna była po prostu e, głodna. I tak myślałam, że tak będzie.
Kombipa Meshka.
Weź ją przewiń jeszcze, weź porozmawiaj, rób głupie miny do malutkiej.
<laughs> Fenoi Kida. Oh, oh, very nice sorba.
<laughs> I na samym końcu bierzemy i ją postarzamy.
Oh, Boiva, oh. Wapina. Hootapai.
Tak jest, tak jest.
Oh, Florid Kombiba. <laughs> So so.
O, słodziaczek malutki. No zobaczymy, do kogo będzie bardziej podobna.
Epijoy.
Do mamy czy do taty? Zobaczmy, zobaczmy. Ojciec, ty tu byłeś? Był, nawet nie widziałam kiedy. Był i się zmył.
Kapuna.
Ojciec jest zestresowany.
Almundio.
No, Juna, widzę, że ona ma i po mamie włosy, i chyba po mamie y, oczy.
Kapuna.
Ale zobaczymy, jak się genetyka wymieszała.
Woohoo!
No to jedziemy, Juna. Jedziemy. Na kocyk, zaraz tu wstawimy nowe łóżeczko. Nie, ma rude włosy!
Yibs! Yibs!
O!
Jaki słodziak! Boże, to będzie malutka Kira! Raz, dwa, trzy. I jest spokojna. Ojoj! To dosłownie będzie malutka Kira. Zaraz wchodzimy tutaj yy, i ją przerobimy. No to jest i nasza malutka Juna i ona jest po prostu przesłodka. No patrzcie na tego słodziaka. Tak sobie pomyślałam, że wiecie, Shiori jako młoda mama, no to tutaj totalnie pojedzie z różowym, słodkie koronki, no, no wiecie o co chodzi. Zresztą uważam, że rude włosy wyglądają po prostu e, przeuroczo i romantycznie właśnie w różowych ubraniach. Jakoś tak mi świetnie pasuje to połączenie, więc Junę też i ubierałam na różowo. Mamy pierwszy strój na co dzień, mamy drugi taki zestawik na co dzień, tutaj z takimi e, leginsikami, mamy tu te kokardeczki, tu mamy koroneczki, króliczki, no wygląda to słodko. Na oficjalne mamy taką szarą sukieneczkę z bluzką z łabędziami. Do spania uwielbiam po prostu to ubranko w te pomarańcze, więc dałam jej do koloru skarpecie do spania, żeby jej było ciepło w nóżki. A drugi strój, no oczywiście, no mieszkamy w Japonii, więc mamy po prostu małego Totora. <laughs> Zarąbisty jest ten strój. Okej, na imprezowe mamy też dwa stroje. Jeden taki w pastelowe kwiaty, do tego takie trampeczki. Drugi mamy taki, wiecie, na imprezę, czyli musi być wygodnie po prostu, jednym słowem. Na gorącą pogodę mamy ten zestawik, też go bardzo lubię, z krówką, na słodko. I tutaj już mamy takie sandałeczki, powiedzmy. I na zimną pogodę mamy <laughs> taki kombinezon w kotki. No przesłodka ta nasza Juna, przesłodka. Oj, chyba będzie oczkiem w głowie babci. <laughs> A nie chcę nic mówić, ale Monty też się postarzał i poszedł już do pierwszej klasy podstawówki. Słuchajcie, moi drodzy, ale myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam. Do następnego. Pa!